Witam Państwa serdecznie na spotkaniu poświęconym rakowi gruczołu krokowego. Organizowane jest ono przez Stowarzyszenie Mężczyzn z Chorobami Prostaty Gladiator. Są dzisiaj ze mną pani doktor Anna Czech,
Dzień dobry.
pan doktor Bartosz Małkiewicz, także urolog, i onkolog, pan profesor Jakub Żołnierek.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W niektórych sytuacjach po zastosowaniu leczenia radykalnego, czy to będzie radioterapia, czy to będzie chirurgia, niestety możemy mieć do czynienia z progresją, z postępem choroby. Badamy to głównie, szczególnie na początku, poprzez ocenę stężenia PSA i ten wzrost stężenia kieruje nas na pogłębioną diagnostykę. Ta diagnostyka daje nam obraz, w którym miejscu naszego ciała znajdują się komórki nowotworowe, a w wyniku tego, jakie powinniśmy zastosować celowane, dedykowane do danej sytuacji postępowanie. Ale mamy też i takie scenariusze, gdy mamy chorobę de novo, czyli od samego początku uogólnioną z przerzutami odległymi. I tutaj intensyfikacja leczenia, leczenia systemowego, czyli takiego, które ma dotrzeć do wszystkich komórek nowotworowych, jest niejako naszym celem, z zachowaniem jak najlepszej skuteczności onkologicznej i dobrej jakości życia, komfortu życia w trakcie takiego postępowania. Leczenie za każdym razem jest dobierane indywidualnie do chorego, mając na uwadze czynniki biologiczne, ale też stan ogólny chorego, jak i jego preferencje. Kuba, po pewnym czasie stosowania hormonoterapii niestety choroba nam się wymyka niejako spod kontroli.
Mówiąc o leczeniu systemowym, powtarzaliśmy termin kastracji farmakologicznej, a więc takiego leczenia hormonalnego, którego efektem jest zabranie z surowicy krwi testosteronu jako specyficznego dla komórek raka prostaty czynnika wzrostu. I jest to, tak jak wspomnieliśmy na początku, bardzo efektywne leczenie na wstępie. Niemniej w miarę upływu czasu i kontynuowania tego sposobu leczenia nowotwór uczy się uodparniać i wymykać spod kontroli takiej formy leczenia. I stan, w którym obserwujemy postęp choroby nowotworowej, czy to przejawiający się wzrostem stężenia PSA w surowicy krwi, czy to Wzrostem liczby przerzutów, które obrazujemy w badaniach radiograficznych w trakcie kastracji farmakologicznej określamy mianem oporności na kastrację. Czy jest to specyficzna przemiana biologiczna guza, który staje się niewrażliwy na
Dotychczasowe leczenie.
terapię hormonalną z wykorzystaniem kastracji farmakologicznej.
W tej sytuacji dalej musimy zastosować leczenie systemowe, czyli takie, które dociera do komórek nowotworowych gruczołu krokowego gdzieś rozsiane po organizmie.
Tutaj znowu wykorzystujemy potencjał nowoczesnych leków hormonalnych, o których wspominaliśmy wcześniej. Jeżeli nie były one zastosowane uprzednio, mają jak najbardziej szerokie zastosowanie, bowiem oferują wydłużenie czasu całkowitego przeżycia, wydłużenie czasu do progresji choroby nowotworowej, a więc czasu, w którym przestajemy mieć kontrolę nad procesem nowotworowym. Już nie wspominając o dodatkowych parametrach, zahamowaniem wzrostu stężenia PSA, zmniejszeniem dolegliwości bólowych itd. Natomiast na tym etapie coraz większą rolę zyskuje chemioterapia, tutaj typowo oparta o docetaksel, o którym na pewno pacjenci z rozpoznaniem raka gruczołu krokowego słyszeli. Od niedawna mamy możliwość również stosowania intensywniejszego leczenia w postaci kabazytakselu, ale oprócz tego możemy jeszcze sięgać po bardzo nowoczesne leki o bardzo wymyślnym mechanizmie działania. Mowa tutaj o z jednej strony radioizotopach. To są leki, które są zbudowane w bardzo specyficzny sposób. Można ich budowę w prosty sposób opisać jako dwuczłonową. Jedna część to jest tak zwana cząsteczka adresująca, która decyduje o tym, gdzie lek po podaniu dożylnym osadzi się i gdzie uwolni ten efekt terapeutyczny, czy zrealizuje ten efekt terapeutyczny w postaci promieniowania jonizującego.
Czyli to będzie taka sprytna terapia, która pozwoli nam dotrzeć, tak jak powiedziałeś, poprzez efekt jonizujący, gdzieś na poziomie niemalże komórek do wszystkich obszarów, które są rozpoznane jako miejsca, gdzie występują komórki nowotworowe.
Tak, bowiem leki, które mamy zarejestrowane w tym wskazaniu, o czym będziemy jeszcze pewnie później mówić, uwalniają promieniowanie alfa bądź beta, więc promieniowanie o dużej energii, ale małym zasięgu, a więc w zasadzie one działają w promieniu kilku średnic komórkowych w miejscu, gdzie ten lek się przyklei. To jest właśnie efekt działania tej cząsteczki adresującej, która rozpoznaje miejsca zlokalizowania przerzutów raka gruczołu krokowego. I druga grupa leków to są leki ukierunkowane molekularnie z grupy inhibitorów PARP. To są leki o bardzo też specyficznym mechanizmie działania, które są dedykowane pacjentom, u których wykrywamy mutacje BRCA1, BRCA2, genów BRCA1, BRCA2, Do tej pory, do niedawna w zasadzie kojarzonych wyłącznie z nowotworami kobiecymi, głównie rakiem piersi, rakiem jajnika. Współcześnie wiemy, że ta grupa nowotworów tak zwanych BRCA zależnych jest nieco szersza. Inhibitory PARP działają w ten sposób, że one rozpoznają miejsca uszkodzenia DNA, materiału genetycznego, które koduje w zasadzie informacje na temat tego, jak komórka powinna funkcjonować. Te uszkodzenia następują z powodów różnych i w zasadzie dokonują się w każdej minucie naszego życia. Specyficzne mechanizmy naprawy DNA odpowiedzialne za usuwanie tych mechanizmów pełnią kluczową rolę w kontekście prawidłowego funkcjonowania komórki. PARP to jest taki kompleks białkowy, który wykrywa te uszkodzenia, jednoniciowe uszkodzenia DNA, oflagowuje je i pokazuje innym białkom naprawczym, które miejsca, oczywiście, które miejsca uszkodzeń powinny usunąć.
Gdzie mają posprzątać?
Jeżeli my zastosujemy tak zwane inhibitory PARP, powodujemy bardzo specyficzną sytuację. To białko rozpoznające uszkodzenie przykleja się trwale do tego DNA, uniemożliwiając naprawę i w zasadzie generując powstawanie jeszcze głębszych uszkodzeń. I u pacjentów, u których mamy do czynienia z mutacjami genów BRCA1, BRCA2, a więc genów kodujących białka odpowiedzialne za naprawę tych poważnych uszkodzeń DNA, tak zwanych dwuniciowych uszkodzeń DNA, mamy do czynienia z nieodwracalnymi skutkami w postaci degradacji stabilności komórki i prowadzącymi do śmierci. To są leki, które działają właśnie w miejscach, w których wybiórczo powinny pełnić swoją rolę i są z racji tego nazywane, określane mianem leków ukierunkowanych molekularnie. Działają na małe, małe uszkodzenia na poziomie molekularnym.
Czyli to jest, można byłoby powiedzieć, że to jest przykład takiej nowoczesnej, dedykowanej, celowanej terapii, która jest już naprawdę uszyta na miarę danego chorego, bo może być zastosowana tylko u tych pacjentów, u których stwierdzamy, tak jak wspomniałeś, pewne nieprawidłowości w aspekcie tutaj zaburzeń genów BRCA1 i BRCA2.
Tak, jest to krok ku personalizacji leczenia onkologicznego. Wielkie słowo, ale to jest rzeczywiście dążenie, jakie obserwujemy ostatnio w strategii konstruowania leczenia systemowego przeciwnowotworowego. Choć, żeby nie było tak łatwo, to powiem tylko, że te leki będą prawdopodobnie w niedługiej przyszłości kojarzone z nowoczesnymi lekami hormonalnymi doustnymi, o których mówiliśmy wcześniej, już bez różnicowania pomiędzy chorych z mutacjami i bez mutacji, choć bez wątpienia sprawdzają się najbardziej u tych pacjentów, u których te mutacje zostały zidentyfikowane.
W sytuacjach, w których dochodzi do niepowodzenia leczenia po zastosowaniu leczenia radykalnego, jakim jest na przykład leczenie chirurgiczne czy leczenie radioterapeutyczne, choroba może postępować. Wdrożenie leczenia, jakim jest hormonoterapia, przynosi na pewien czas poprawę. Jakie są losy takiego chorego, gdy ta hormonoterapia niestety, ale przestaje działać?
To jest dosyć specyficzna grupa chorych, niewielka tak naprawdę, ale która została jakby wyizolowana spośród wszystkich chorych, nie ostatnio. Jest to tak zwana grupa chorych, którzy mają raka opornego na kastrację, ale bez stwierdzonych przerzutów. Bez stwierdzonych przerzutów w badaniach obrazowych. Oczywiście ta grupa chorych została wydzielona, jeżeli stosowaliśmy konwencjonalne, czyli tradycyjne metody diagnozowania, obrazowania, czyli scintygrafia kości, rezonans miednicy mniejszej, bądź też tomografia jamy brzusznej, klatki piersiowej.
Jakie to były?
To również dotyczy chorych, u których możemy zastosować, czy wdrożymy diagnostykę w postaci najnowszej, a więc wspomniany przez Anię PET CT PSMA, u których jednak nie stwierdzono, nie stwierdzono przerzutów, ale pomimo to obserwujemy cały czas wzrost stężenia PSA, pomimo prawidłowo prowadzonej kastracji hormonalnej, to o czym wspominał Jakub. I to jest grupa chorych, która będzie korzystała z leczenia nowoczesnego, właśnie ze stosowania nowoczesnej hormonoterapii. I wiemy o tym, doświadczenie pokazuje i dane pokazują, że jednak będą to chorzy, którzy prędzej czy później w kolejnych badaniach, pomimo leczenia, będą mieli stwierdzone przerzuty. Wówczas będą jakby pełnoprawnymi pacjentami z chorobą przerzutową i wówczas będą kwalifikowani do leczenia, o którym mówił Jakub.
Kuba, wspomniałeś wcześniej, że leczenie systemowe dotyczy tych chorych, u których mamy przerzuty odległe stwierdzone. Czy w tej sytuacji, gdy chory ma tylko progresję biochemiczną, to leczenie jest analogiczne do takiego, o którym wspominaliśmy wcześniej? Jakie to są leki?
Tych chorych leczymy w sposób podobny, leczymy ich systemowo, bowiem wiemy, iż rosnące stężenie PSA jest przejawem tlenia się choroby nowotworowej gdzieś w organizmie. Owszem, nie jesteśmy jej w stanie zlokalizować przy pomocy dostępnych metod diagnostycznych z wykorzystaniem konwencjonalnej diagnostyki opartej o tomografię czy scyntygrafię kośćca. W większości sytuacji, gdybyśmy wykonali PET-CT, PSMA, te przerzuty zidentyfikujemy. Teraz toczy się szeroka dyskusja, czy rzeczywiście na tym etapie to PET-CT, PSMA powinno być wykonywane, czy też nie. To jest osobna kwestia, ale Owszem, u chorych, u których jedynym przejawem postępu choroby nowotworowej jest wzrost stężenia PSA, nie sięgamy po chemioterapię, ale intensyfikujemy hormonoterapię. Do kastracji farmakologicznej z wykorzystaniem zastrzyków dodajemy doustne leki hormonalne nowej generacji, takie jak apalutamid, enzalutamid czy darolutamid. To są leki, które niedawno w prospektywnych badaniach klinicznych udokumentowały swoją przewagę względem samego ADT, samej kastracji farmakologicznej właśnie w tej populacji chorych, bowiem one znacząco wydłużają czas do ujawnienia się tych przerzutów, a to jest tak naprawdę krytyczny moment w przebiegu tej choroby, bowiem od tak naprawdę ujawnienia się przerzutów generowanych przez nie objawów
Pacjent zauważa, że ma chorobę i zauważa, że są działania niepożądane tej choroby, która jest chorobą przerzutową.
zależy jakość życia. Oczywiście od tego zależy jakość życia i tak naprawdę musimy sobie uzmysłowić, że choroba nowotworowa, jeżeli doprowadza do śmierci, to w mechanizmie właśnie wzrastających przerzutów, które ostatecznie uszkadzają w sposób krytyczny ważne narządy wewnętrzne. A więc wydłużenie czasu do ujawnienia się przerzutów ma ogromne znaczenie i udowodniono również w tych badaniach, że leki te wpływają pozytywnie na wydłużenie czasu przeżycia chorych, a więc stają się one standardem leczenia właśnie w tej wysublimowanej populacji chorych.
Jakub, wspominałeś tutaj bardzo dużo o różnych formach leczenia systemowego, czyli o różnych metodach, aby intensyfikować leczenie, aby stosować je dobrane na odpowiednim momencie rozwoju choroby. Ale zadam proste albo nawet takie pierwsze pytanie. Skąd tak naprawdę biorą się leki, które onkolog czy inny specjalista przepisuje czy zaleca pacjentowi? Jak wygląda, jeżeli możesz wytłumaczyć pacjentom ten obieg, nazwijmy to, od rozpoznania, właściwie decyzji może o wdrożeniu danego leczenia do fizycznie otrzymania przez pacjenta takiego leku?
To jest zagadnienie bardzo szerokie. Tak naprawdę leki, które stosujemy w praktyce klinicznej, to są leki, które uzyskały rejestrację do stosowania w danym wskazaniu, w danej chorobie, czy nawet na jakimś konkretnym etapie rozwoju choroby nowotworowej, bo tak w onkologii de facto teraz to wygląda. Z kolei badania, te rejestracje leków opierają się o wyniki badań klinicznych, a więc eksperymentów, które udokumentowały, że tego typu postępowanie z wykorzystaniem konkretnego leku w danej sytuacji klinicznej jest skuteczne i bezpieczne. Z kolei badania kliniczne poprzedzone są bardzo szeroko zakrojonymi badaniami realizowanymi przez laboratoria naukowe, które identyfikują mechanizmy powstawania nowotworów, postępu chorób nowotworowych, oporności komórek nowotworowych na konkretne uprzednio zastosowane formy leczenia i ostatecznie tego, jak ten nowotwór, na podstawie jakich mechanizmów się rozwija. Bowiem dążymy do uderzania naszą terapią w konkretne mechanizmy molekularne, a więc te realizowane na podstawie na bazie przemian wewnątrzkomórkowych, które decydują o tym, jak ta komórka nowotworowa się zachowuje.
Ale nie każdy lek, o których mówiłeś wcześniej, czy teraz wspominasz, jest lekiem, który ja jako lekarz mogę wypisać na receptę i pacjent realizuje w aptece. Mamy różnego rodzaju formy dostępności. Czy możesz przybliżyć, co oznacza słowo program lekowy, jak wygląda dostępność do leków z poziomu apteki szpitalnej? Dlaczego te leki muszą być właśnie ordynowane i przekazywane pacjentom w sposób taki szczególny?
Przechodzimy do tej mniej przyjemnej <laughs> części, bowiem musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak sfinansować leczenie przeciwnowotworowe. A ten może przydługi wstęp, który uczyniłem wcześniej, miał Państwa zorientować w złożoności tego całego procesu, który niestety kosztuje. I to są, trzeba powiedzieć jasno, zwykle drogie terapie. I też trzeba jasno powiedzieć, że biorąc pod uwagę ich koszt, w zasadzie nawet najbogatsze państwa nie byłyby w stanie sfinansować tego typu terapii w sposób nieograniczony. W Polsce jest sytuacja nie inna, bowiem nasz budżet jest ograniczony i rzeczywiście te kosztowne terapie muszą być stosowane w sposób bardzo kontrolowany i bardzo celowy. I tutaj jest bardzo też istotna kwestia, którą powinniśmy poruszyć. Czym innym są wskazania rejestracyjne, a więc te dane, które płyną ze wspomnianych badań klinicznych, które nam mówią, w jakich wskazaniach leki są skuteczne i bezpieczne.
Czyli które były na początku pomysłu i potem wdrożenia danego konceptu terapeutycznego.
Tak? I możemy je stosować w leczeniu chorych z nowotworami, a osobną kwestią są kwestie refundacyjne. A więc w jakich wskazaniach, w jakich sytuacjach dany system ubezpieczeniowy, na przykład w naszym kraju, jest w stanie to finansować. I tutaj niestety, ale zarysowują się momentami dosyć znaczne różnice pomiędzy wskazaniami rejestracyjnymi a wskazaniami refundacyjnymi. One są znacząco zawężone, bowiem biorąc pod uwagę koszt tych terapii, U niestety nie wszystkich pacjentów to leczenie może być finansowane przez nasz system ubezpieczenia zdrowotnego. Tańsze leki są dostępne na receptę, mogą być refundowane, nie muszą, niektóre są pełnopłatne. Leki kosztowne finansowane są w ramach bardzo specyficznej procedury określonej mianem programu lekowego. To jest procedura, która listuje kryteria kwalifikacji, jakie chory musi spełnić, żeby system ubezpieczenia zdrowotnego finansował to leczenie. Listuje kryteria wyłączenia, których chory nie może mieć, bowiem wykluczają one możliwość zastosowania refundowanego leczenia danym lekiem. I potem jeszcze określają sposób monitorowania chorego, sposób rozpoznania nieskuteczności leczenia. Pacjenci, którzy mają prawo do refundacji leczenia w ramach programu lekowego, są oczywiście leczeni przez onkologów czy urologów w części sytuacji w raku gruczołu krokowego. Jest to możliwe. Programy lekowe są kontraktowane osobno przez niektóre ośrodki onkologiczne czy urologiczne. Osobną jeszcze formą, o której należy wspomnieć, to jest forma tak zwanego RDTL, a więc wnioskowania, indywidualnego wnioskowania do płatnika o refundację konkretnego leczenia u chorych, którzy nie spełniają kryteriów refundacyjnych w ramach programu lekowego, czy refundacji w ogóle. Są to karkołomne, trzeba powiedzieć, procedury, niemniej umożliwiające wykorzystanie nowoczesnych leków u konkretnych pacjentów, niestety nielicznych, ale z powodzeniem oczywiście.
Czyli podsumowując, to, co pacjent otrzymuje, nie jest tylko takim momentem jednego podpisu czy jakiegoś przesłania wskazówek ze strony specjalisty, tylko wymaga całego procesu, nazwijmy to, od kwalifikacji poprzez właściwy wybór danej terapii i potem monitorowanie.
Niemniej rzeczywiście trzeba wspomnieć, że ostatnimi czasy dostęp do tych nowoczesnych leków, również hormonalnych, ukierunkowanych molekularnie, immunoterapii, uległ znaczącej poprawie.
Aniu, chciałem ciebie zapytać, rozmawiamy tutaj jako urolodzy i onkolog, czy to podejście właśnie różnych specjalistów, to jest do problemu, jakim jest rak gruczołu krokowego, jest to współcześnie najwłaściwszy sposób, czy może każdy ze specjalistów powinien samodzielnie diagnozować i leczyć danego chorego?
Absolutnie powinniśmy współpracować. W przypadku nowotworów urologicznych, większości nowotworów urologicznych, a w szczególności w przypadku raka prostaty, ale też raka nerki czy raka pęcherza, ta współpraca między nami, między urologami, między onkologami, ale też z włączeniem radioterapeutów, radiologów jest absolutnie kluczowa i żeby zapewnić pacjentowi optymalne postępowanie, dostęp do różnych form terapii, odpowiednie też zgranie tych poszczególnych form terapii w czasie, ta współpraca jest absolutną podstawą i koniecznością.
Kuba, czy mógłbyś ty się odnieść właśnie do tej multidyscyplinarności z perspektywy onkologa, czyli lekarza, który niejako spotyka się z pacjentem już w fazie bardziej zaawansowanej, często w fazie z przerzutami?
No nie ograniczałbym roli onkologa tylko i wyłącznie <laughs> do tej sytuacji klinicznej, ale rzeczywiście ostatnimi czasy rośnie rola tej ścisłej koordynacji naszych działań na etapie operatywy, leczenia systemowego, leczenia radioterapią i pokazuje, że właśnie umiejętne posługiwanie się tymi wszystkimi strategiami terapeutycznymi, umiejętne ułożenie ich w sekwencji, zastosowanie w odpowiednim momencie przez właściwe osoby daje jak najlepsze wyniki, bowiem statystyki również pokazują, że czas przeżycia chorych z nowotworami, nawet jeżeli nie jesteśmy ich w stanie wyleczyć, ten czas przeżycia znacząco się ostatnimi czasy wydłużył.
Czyli spotkanie pacjenta już nie tylko jest obowiązkowe z jednym specjalistą, jakim jest na przykład urolog, ale także w takim zespole wielodyscyplinarnym, zespole różnych specjalistów, takich jak onkolog, radioterapeuta, tak jak wspomniała Ania, i radiolog czy histopatolog, a także i inni specjaliści. Takie jest właśnie w dzisiejszych czasach podejście do leczenia raka gruczołu krokowego. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.